Dzień dobry widzowie. Jak wiecie, w nowym Call of Duty Mobile jest, jak się wchodzi do, do gry, to się pokazuje trzy dni do czegoś, nie wiemy. Jak wchodzimy w to, a i przepraszam, za długo mnie nie było, ale ale życie. Ten. Jak chodzicie, to na YouTube'a i to trzeba uważnie oglądać, ponieważ dosłownie, oh my god, czekajcie. Tu widać Call of Duty Mobile na jakiejś mapie. Możliwe, że to mapa na B R, nowa. I pokazuje mi się biały ekran. Nie wiem. Halo? A jak zwiniemy, powiększymy, to widzimy taką jakąś nową miejscówkę. Taką nową. Trzeba uważać sekundę, ale dam zwolnię o kilkanaście sekund. Dam tu niecałą sekundę. Jakieś te postacie, które są. Teraz będzie wasza wojna.
Sorry, że tak zatrzymuję, ale w tym, w tym momencie... O, jak widzicie... A nie, to są... Tu są postacie z Clans of Duty Mobile. Jakieś. Tu se latają w kamerze. O. Jak będziecie widzieć dobrze, to widać jakąś miejscówkę. Jakiś wysoki budynek. Po prawo są jakieś małe domki. Na górze tak samo. Po lewej macie wodę. To możliwe, że będzie nowa mapa lub nowa miejscówka na B R. Ja myślę, żeby lepiej było jakieś nowa mapa na B R. Albo to będzie taki jeden tryb na B R, gdzie będzie jedna miejsc-, jedna wysepka i gdzie będzie jeden taki ogólny budynek i dookoła różne budynki takie małe. I może jak ktoś będzie wygrywał, to możliwe, że to, to, <laughs> że to możliwe, że to będzie to. Wtedy to by było fajnie, by więcej ludzi wróciło do gry, bo by się coś działo, nowa mapa, ten. Ale dlaczego to nie na przykład ten? Jak chodzicie do gry na karnet bojowy, sorry, nie to kliknąłem, i tu skipuję, sorry, że dzisiaj instalowałem, bo wczoraj odinstalowałem przypadkowo, nie pytajcie. Jest pięć dni do końca sezonu. Tam pisze trzy dni do czegoś. Czy możliwe, że w tym sezonie po końcówce dostaniemy nową mapę na B R? Lub jakiś nowy tryb na B R? Nie wiadomo. Ale że mamy pięć dni, to będzie wtedy czwartek, a to ma rozpocząć się przez trzy dni, czyli w środę lub w wtorek. Sami nie wiemy, co to będzie.
Jak chodziliśmy na B R, tu, to tu nie ma nic, żadnej nowej tej informacji o jakimś nowym trybie. I ja się zastanawia, co to może być. No, było fajnie, jakby nowa mapa to była. To do usłyszenia do kolejnym odcinku.